Siemaneczko, z tej strony Patol. W tym odcinku przedstawię wam wczesne wyzwania na czwarty tydzień sezonu ósmego. Zaczniemy od tego tygodniowego ukrytego sztandaru za wykonanie wszystkich wyzwań. Tak wygląda ekran wczytywania za czwarty tydzień. A teraz widzicie na filmiku dokładną miejscówkę. Lecimy z wyzwankami. Pierwsze wyzwanie każe nam wyszukać dwie skrzynki skarbów. Drugie wyzwanie każe nam skoczyć do armaty, wystrzelić się i rozwalić dwadzieścia pięć struktur. Trzecie wyzwanie: zdobądź eliminację za pomocą broni z lunetą lub z tłumikiem. Czwarte wyzwanie: wyeliminuj dziesięciu przeciwników w sielskim siole lub przyjemnym parku. Piąte wyzwanie jest oczywiście banalne, czyli po prostu musimy wylądować w. No i te wyzwanie jest podzielone na etapy. Etap pierwszy: wyląduj w wykrzywionych wieżach. Etap drugi: wyląduj w rozdrożach rupieci. Etap trzeci: wyląduj w sklepowej sadybie. Etap czwarty: wyląduj w sielskim siole. I ostatni etap piąty: wyląduj w przyjemnym parku. Szóste wyzwanie: przeżyj dziewięćdziesiąt przeciwników w jednym meczu. Oczywiście banalne wyzwanko. Wystarczy być po prostu w top dziesięć w jednym meczu. I ostatnie już wyzwanie numer siedem, czyli użyj kulojazdu w pięciu różnych meczach. Tydzień jest łatwiutki, może być troszeczkę trudności z armatą piracką, bo wiadomo, wyzwania z tą armatą są troszeczkę takie lekko trudniejsze, ale nie będzie oczywiście żadnego, mam nadzieję, problemu z wyzwaniem z armatą. Ok, i to tyle. Jeśli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie łapeczkę oraz subika. A teraz zwycięzca konkursu na Starter Pack ma oczywiście dwadzieścia cztery godziny na odebranie nagród.